I never thought this free.
Never say never. Nic nie jest niemożliwego.
The highest tower.
Nigdy nie mów nigdy. Rozumiesz to? Marzenia warto spełniać. To my spełniamy marzenia.
When your heart's under attack, gotta get
Jeżeli czegoś pragniesz, osiągniesz to. Never say never. Więc jeżeli masz marzenie, to je spełniaj. Nieważne to, co inni mówią. Spełnisz je. Spełnisz. Idź do tego marzenia. Spełnij je.
I got you, little.
Nie bądź obojętny na to, co twoje serce pragnie.
Now he's bigger than me, taller than me, and he's older than me, and stronger than me, and his arms a little bit longer than